Jeśli kiedykolwiek wykonywałeś przysiady, na pewno słyszałeś radę, aby rozpychać w trakcie wykonywania przysiadów kolana do zewnątrz. W teorii polecenie wydaje się proste, natomiast moja wieloletnia praktyka pokazuje co innego. Jak do tego podejść? O tym w dzisiejszym filmie. Ja nazywam się Daniel Kamiński, jestem trenerem z wieloletnim doświadczeniem i witam Cię w miejscu, w którym wiedza robi różnicę. Jeżeli to nasze pierwsze spotkanie, a Ty chcesz regularnie rozwijać swoje piękne i sprawne ciało, zachęcam Cię do subskrybowania kanału. Sub poleciał? No to zaczynamy. Przysiad to jeden z najbardziej znanych ruchów wykorzystywanych do budowy siły oraz masy mięśniowej dolnej części ciała. W zależności od założenia, jakie chcemy spełnić wykonywaniem przysiadów, mamy do wyboru różne formy. Przysiad tylny, przysiad przedni, przysiad kielichowy czy przysiad do skrzyni, ale niezależnie od formy wykonywania przysiadu często pojawia się jedno założenie. Rozpychaj kolana na zewnątrz. Aby za bardzo nie mieszać, nie skupiajmy się w dzisiejszym filmie na terminologii i rzeczywiście przyjmijmy sobie, że to, na czym nam zależy, to rozpychanie kolan do zewnątrz w trakcie wykonywania przysiadu. Rzeczywiście, rada ta ma na celu zadbanie o zdrowie naszych kolan, bioder czy kręgosłupa w trakcie wykonywania złożonych ćwiczeń na dolne partie mięśniowe. Natomiast moja wieloletnia praktyka pokazuje to, że samo polecenie nie wystarczy. Potrzeba tutaj czegoś więcej. Aby nauczyć nasze ciało, w jaki sposób efektywnie i optymalnie rozpychać w trakcie ćwiczeń złożonych kolana do zewnątrz, niezbędne będzie nauczenie go, jak to robić w ćwiczeniach mniej wymagających niż ćwiczenia stojąc. Przyjmijmy, że aby w sposób efektywny pracować kolanami w trakcie przysiadu, niezbędna jest optymalna praca dwóch rejonów naszego ciała. Pierwszy z nich rejon poniżej stawu naszego kolanowego, czyli nasze stawy skokowe oraz stopy. Stopa musi stabilnie stać na podłożu, którym wykonujemy przysiady, natomiast staw skokowy powinien optymalnie pracować w ruchu zgięcia grzbietowego. Drugi rejon, który powinien pracować optymalnie w trakcie wykonywania przysiadów, jest rejon znajdujący się powyżej stawu kolanowego, czyli staw biodrowy. W trakcie wykonywania ćwiczeń takich jak przysiad powinniśmy w rejonie naszych bioder umieć odpowiednio napinać mięśnie tak, aby nie doprowadzać do koślawienia naszych kolan. Ruchem, który ma wspomóc i wpływać na to, że nie będziemy koślawić naszych kolan w trakcie wykonywania przysiadu, jest ruch rotacji zewnętrznej. Przejdźmy więc na matę i omówmy sobie 4 ćwiczenia, których regularna praktyka nauczy nasz organizm stabilizować kolana w trakcie przysiadu. Ćwiczenia pokazuję od najmniej do najbardziej wymagającego. Dlatego, jeżeli masz problem z koślawieniem kolan w trakcie przysiadu, warto zacząć od tego pierwszego i sukcesywnie przechodzić do najtrudniejszego. Ćwiczenie numer 1, które ze względu na to, że mamy dużo miejsca na podparcie się, nie jest tak obciążające dla naszego układu nerwowego, Będziemy sobie wykorzystywać do tego, aby nauczyć w ogóle nasze biodra, jak wykorzystywać ten ruch rotacji wewnętrznej. Ważna sprawa. Leżymy sobie na boku, tylko nie leżymy w taki sposób, że tutaj leżę sobie plackiem jak na plaży, natomiast staram się, żeby mieć po obu stronach wcięcie w talii, tak żebym tutaj jak leżę mógł sobie włożyć rękę. Druga sprawa, moje kolce biodrowe dobrze by było, jakby były mniej więcej w jednej linii. Wciskając mocno kolano w poduszkę, czy w cokolwiek, jakieś podwyższenie, które Wam ułatwi pracę, wciskamy mocno i wciskając mocno, nie przestając wciskać, unoszę wysoko stopę. Hop, przytrzymuję. Tutaj powinienem poczuć gdzieś pracę mięśni pośladkowych. Wracam. Tu już podczas wciskania mojego kolana w poduszkę powinienem poczuć mięśnie pośladkowe. Pamiętajmy, że cały czas mam miejsce na wsadzenie ręki i hop, unoszę. Przytrzymuję 3-4 sekundki, powolutku wracam. 15 powtórzeń na stronę. Drugie ćwiczenie, które ze względu na to, że już sobie nie leżymy, więc mamy troszkę mniejsze pole podstawy, będzie bardziej wymagające dla naszego układu nerwowego, a co za tym będzie bardziej wymagające, aby kontrolować ruch samej rotacji zewnętrznej. Będziemy sobie tutaj leżeli na łokciu. I teraz tak, tutaj tak samo, na łokciu nie leżymy sobie w ten sposób jak na plaży, tylko aktywnie przez cały czas odpycham się łokciem. Mogę nawet dać sobie troszkę szerzej rękę, to mi pomoże jeszcze bardziej ustabilizować bark. Żeby wiedzieć, że mam stabilny bark, powinienem gdzieś czuć mniej więcej napięcie z tyłu barku pod pachą, a nie tutaj z przodu w klatce piersiowej czy w bicepsie. I teraz tak samo. Staram się pilnować mniej więcej talii, żeby była wcięta po obu stronach mojego kręgosłupa i robię to samo. Wciskam kolano w ziemię, po wciśnięciu kolana w ziemię unoszę nogę. Hop, powoli wracam. Noga mocno, unoszę, powoli wracam. Przytrzymanie 3-4 sekundy, hop, powoli wracam. To już zdecydowanie dużo bardziej wymagające ćwiczenie. Też 10-15 powtórzeń na stronę. Ćwiczenie numer 3. Zaczniemy sobie z tej samej pozycji, ale zadaniem ćwiczenia numer 3 jest utrzymanie ruchu naszej rotacji zewnętrznej pod zwiększającym się obciążeniem. Tak jak w poprzednim ćwiczeniu, ustawiamy sobie bark, kręgosłup, wciskamy kolano, podnosimy stopę i teraz, aby zwiększyć obciążenie, Wciskając kolano, utrzymując stopę w górze, podnoszę sobie biodra i to już powinno być dużo bardziej wymagające. Natomiast jeżeli czujemy się już po czasie w tym pewni, możemy sobie zabrać drugą nogę z ziemi i zauważ, że jakby się obrócił mnie teraz o 90 stopni, znajduje się mniej więcej moje biodra, kolana w pozycji przysiadu. I ostatnie ćwiczenie, które na dzisiaj już przygotowałem, ma za zadanie połączyć pracę naszego biodra ze stabilną stopą, tak jak się to dzieje w przysiadzie. Stopa leży sobie stabilnie na ziemi. Z tak ustawioną stopą staramy się przełożyć ten ruch rotacji zewnętrznej na to ćwiczenie, czyli wkręcamy sobie kość, hop, tutaj. Rotacja zewnętrzna. Przenosimy cały ciężar ciała. Jak już to mamy, tu już powinniśmy poczuć pracę naszego pośladka. I jeżeli mamy już ustawioną rotację zewnętrzną, ustabilizowaną stopę, kolano nam nie ucieka do środka. Wstajemy na spiętym brzuchu do góry. Trzymamy 5-6 sekund. Mocno tu pracuje pośladek. Powoli odkładamy. Hop, stopa mocno, rotacja, przytrzymanie 5-6 sekund. Prostujemy się, wydłużamy głową, wracamy. Myślę od 5 do 10 powtórzeń na stronę, a potem te wszystkie ćwiczenia, które sobie dzisiaj przerobiliśmy, przekładamy na nasz przysiad i staramy się tak samo pracować w trakcie wykonywania przysiadu. No i to tyle z dzisiejszych ćwiczeń. Mam nadzieję, że były przydatne. Jeżeli masz jakiekolwiek do nich pytania, śmiało zadaj je w komentarzu. A ja zapraszam Cię również do sprawdzenia mojego filmu, w którym przedstawiam trening bez użycia sprzętu do wykonania w domu na całe ciało. Widzimy się w kolejnych filmach.